Proszę Państwa, zabrzmiało trochę minorowo, ale ja jestem raczej wesołym człowiekiem, chociaż nie wszyscy mnie o to podejrzewają. Natomiast chciałbym powiedzieć troszkę inaczej, zacząć niż trochę myślałem. Przede wszystkim chciałem powiedzieć o tej kamienicy, o której mówi pan Andrzej Pisarzewski. To jest Piłsudskiego trzydzieści siedem, parcela czterysta cztery, dom Chybczyńskich. Ona stała tutaj, pamiętacie Państwo ten budynek, zakład pogrzebowy tam był przez wiele lat i pierwsza poczta w Legionowie od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. No, tak jest. <laughs> Także to jest, ale to jest rzeczywiście bardzo ciekawa, fajna kamienica, o której e, warto pamiętać, a jeszcze, że tacy wspaniali ludzie tam mieszkali i urodzili się, to tym bardziej warto jest to miejsce upamiętnienia. Proszę Państwa, ja przygotowałem sobie pewne wystąpienie, ale byłem radnym cztery kadencje i wiem, co to znaczy, więc będę się skracał. Proszę Państwa, właściwie powinienem zacząć tak. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za możliwość zabrania głosu podczas dzisiejszej sesji, ponieważ chciałem podziękować za tą dwudziestopięcioletnią współpracę, za tą możliwość pełnienia misji, jaka mi przypadła w Legionowie. Chciałem powiedzieć, że te dwadzieścia pięć lat pracy na rzecz muzeum to jest czas, który minął bardzo szybko. Aż się zdziwiłem i tak trochę zaniepokoiłem, że ta czas tak potrafi szybko, szybko biec. I tak naprawdę to nie jest jeszcze dobry moment na podsumowania, tylko chciałem powiedzieć o pewnych obrazach, które przebiegają mi w głowie, o których myślę, o których pamiętam najbardziej. Często one się wiążą z tymi kluczowymi rzeczami związanymi z muzeum, bo proszę Państwa, ta propozycja, to w ogóle utworzenie muzeum ma bardzo ciekawą historię, bo idea utworzenia tej placówki poradziła, pojawiała się kilkakrotnie w środowisku Towarzystwa Przyjaciół Legionowa w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych i z taką propozycją też zgłosiłem się do prezydenta Andrzeja Kicmana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku we wrześniu. No on tak popatrzył, pokiwał, chyba wydaje mi się, że poparł to, ten pomysł, bo wtedy zostałem zatrudniony w urzędzie, w naszym tu urzędzie, Wydziale Kultury. I tenże Wydział Kultury, ja miałem taką, takie, takie zadanie gromadzić pamiątki, gromadzić zbiory, przygotowywać organizacyjnie muzeum. Tylko że nie było, nie było siedziby. Ja miałem trochę pamiątek, własny zbiór, ponieważ historią Legionowa interesowałem się od podstawówki i pierwsze muzeum zrobiłem w dziecięcej szafie. To było tak i te, i te pamiątki, Serio i w dwa tysiące pierwszym roku w listopadzie powstały zbiory historyczne miasta Legionowo. To było, to była instytucja, która miała już stałą wystawę, już oprowadzaliśmy, oprowadzaliśmy gości muzealnych i chciałem powiedzieć, że to była taka, to jest jeden z tych obrazów, że to było otwarcie muzeum takie uroczyste, otwierali je honorowi obywatele miasta Legionowa, doktor Zygmunt Pryszmont, ksiądz pułkownik Mrugacz, przewodniczący ówczesnej Rady Miasta Jan Grabiec, no i pan prezydent Andrzej Kicman wręczał nam wtedy klucze do tej, do tej placówki. No i proszę Państwa, to był taki entuzjazm, bo powiem taką, o takiej historii. Nie było, zabrakło nam w pewnym momencie przed otwarciem, tuż przed otwarciem na lampy. No i co zrobiliśmy? Wtedy z ówczesnym moim szefem, naczelnikiem Wydziału Kultury, czyli Mariuszem Błaszczakiem, i ja y, złożyliśmy się z własnych, własnych pensji i zrobiliśmy te, y, te lampy, powiesiliśmy w muzeum. I to otwarcie dziesiątego listopada dwa tysiące pierwszego roku udało się. Od tego czasu y, zaczęło funkcjonować muzeum. Ja tak liczę też lata muzeum. Natomiast y, chciałem powiedzieć, że mm, było trudno, bo to było budynek, w którym się mieściło i P C K, i y, również y, Biblioteka Miejska, i Towarzystwo Przyjaciół Legionowa, a ja byłem jeden, jeden, jeden po prostu. Więc tam odśnieżałem, y, zbierałem zbiory, jeździłem po, po, ten, po eksponaty, no i dostałem komputer, biurko, także z czasem do wszystkiego się <laughs> do, do, dopracowałem. Pieczątki jeszcze nie, bo ja byłem częścią cały czas Urzędu Miasta. I dopiero na niepodległość wybiliśmy się w późniejszym okresie. Znaczy oczywiście dwie osoby jeszcze zostały zatrudnione w dwa tysiące czwartym roku i tak to powoli, powoli powstawało muzeum. I po siedmiu latach właśnie powstało muzeum. Podjęli tą decyzję radni, radni kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć przy ogromnej współpracy i poparciu pana prezydenta Romana Smogorzewskiego i jego zastępcy Jana Grabca. To właściwie wtedy zapadła decyzja, że powstaje Muzeum Historyczne w Legionowie jako samodzielna instytucja kultury i dzięki temu mogła się rozwijać. I proszę Państwa, decyzja budziła sporo kontrowersji, przekonywaliśmy, chodziliśmy, ja chodziłem, z rad-, roz-, rozmawiałem z roz-, z radnymi, natomiast sama decyzja zapadła jednomyślnie, jednogłośnie. Więc to było ciekawe i ważne doświadczenie, bo, no bo to świadczyło o pewnej jakby idei trochę po-, ponadpartyjnej. I są wśród Państwa osoby, które głosowały wówczas za powstaniem muzeum. A przypomnę, bo była to pani radna Agata Zaklika, pan y, prezydent Piotr Zadrożny, Mirek Pachulski. To są te osoby, które pamiętam z tej kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć, które są dzisiaj tutaj. Także i pewnie jeszcze inne osoby, ale te, te o tych, o tych pamiętam i chciałem powiedzieć.
W każdym razie, proszę Państwa, zapadła decyzja o powstaniu muzeum. Co to znaczyło? Że powstaje samorządowa instytucja kultury z własną osobowością prawną. Więc tak, mogliśmy sięgać po środki unijne, po eksponaty, po wymianę międzymuzealną, jako samodzielny byt z własnym budżetem. To było niezwykle ważne i doniosłe wydarzenie. To właściwie przekształcenie zbiorów historycznych w Muzeum Historyczne. No i proszę Państwa, właściwie to nastąpił okres takiej sensownej stabilizacji, sprzyjający pracy takiej wewnętrznej, organicznej. I to, co mówił pan prezydent. Ważne było niezwykle to, że powstał pawilon muzealny w dwa tysiące jedenastym dwunastym, ponieważ myśmy wcześniej dysponowali prosektorium, w którym mieliśmy magazyny i magazyn leków, w którym robiliśmy wystawy czasowe. Więc, więc ten powstanie pawilonu było niezwykle ważne ze środków unijnych i to był, to był taki dobry okres działań muzealnych. Pawilon dawał nowe możliwości, zatrudniliśmy nowe kadry, często ludzi dobrze wykształconych, dobrze przygotowanych do muzealnictwa i którzy dzielili się z tym, z naszą tą, swoją wiedzą z nami. No i właśnie dla mnie osobiście była ważna translokacja i odbudowa dawnego kasyna carskiego. Kasyna, które było przy wiadukcie, było spalone, ale dzięki środkom unijnym udało się je przenieść i postawić przy szkole numer dwa. Dlaczego to było ważne? Ponieważ jest to ostatni budynek drewniany z legionowskiego garnizonu. Po drugie, ten budynek miał pełnić funkcję filii muzealnej i ten budynek to było też pożegnanie Legionowa z wojskiem. Miał trady-, kontynuować tradycję i propagować tradycje wojskowe garnizonu Legionowo. I tak się dzieje do dzisiaj, także cieszę się, że to się udało. Były okresy też smutniejsze, proszę Państwa, no bo chociażby nawet pandemia, tak? Ci, którzy kierowali instytucją kultury, instytucjami miejskimi, wiedzą, jaki to był straszny okres, żeby przejść na nieobecność w pracy i pracować. To naprawdę było doświadczenie ciężkie, więc to tylko nie tylko blaski i takie, ale ciężka, mozolna i trudne, trudna praca, trudne wyzwania. Proszę Państwa, zawsze mi zależało, żeby nasze Muzeum Legionowskie było instytucją zaufania publicznego, czyli którą, które swoją wiarygodność buduje na badaniach naukowych, na tym, że przyjmuje pamiątki od mieszkańców i pieczołowicie je przechowuje, później pokazuje podczas wystaw i różnych, różnych innych wydarzeń. Czyli naukowe opracowywanie zbiorów, naukowe opracowanie historii Legionowa to jest to, co odróżnia nas od innych instytucji kultury. Tak jak na przykład Miejska Biblioteka Kult-, Miejska Biblioteka Publiczna czy Miejski Ośrodek Kultury, bo to są instytucje o, in-, o innym statucie, o innym charakterze działania. Natomiast dla nas było ważne, żeby przekonać władzę, że ważny jest aspekt naukowy, o którym również pan prezydent mówił teraz, żeby ten aspekt rozwijać. Dlatego muzeum wydało dwadzieścia, co najmniej dwadzieścia książek jako, jako wydawca. Poruszaliśmy tematy trudne, przecież historię legionowskiego getta, czy historię rodziny Skonieckich, ale również ważne tematy z punktu widzenia Legionowa, jak historia Powstania Warszawskiego na terenie Legionowa. I wreszcie, proszę Państwa, Chciałem powiedzieć, że jeszcze w tej kolejce wydawniczej jest kilka książek. Jest i książka przygotowywana przeze mnie, więc nie chciałbym się tak zupełnie żegnać, <laughs> ponieważ zależałoby mi na wydanie książki o historii huty, aby muzeum nasze wydało. Jest ona, jest to bardzo ważny element tożsamości naszego miasta i chciałem, żeby, żeby ta, ta książka się ukazała przy wsparciu szanownych Państwa, pana prezydenta, jeżeli to będzie możliwe oczywiście, jak ją tylko skończę, <laughs> co też nie jest proste. Natomiast wspieramy i wydanie rocznika legionowskiego. Ważna była też edukacja, proszę Państwa, edukowanie młodych pokoleń. Sam z przyjemnością oprowadzałem dziesiątki grup, a przez muzeum, przez muzealne wystawy przeszło dziesiątki tysięcy dzieci. Jest to niezwykle ważne, żeby kształtować tą wrażliwość. Jeżeli będę wiedział, że tu była ta kamienica z trzydziestego siódmego roku, to nigdy nie powiem, że Legionowo jest jakąś taką no, dziurą, czy, czy, czy będę szanował swoje miejsce życia, mieszkania. No, po prostu będzie to takie miejsce dla mnie ważne, jeżeli będę znał jego historię. To truizm, ale zależało mi na tym, żeby zaszczepić młodym pokoleniu to zainteresowanie, różnie z tym było, tak jak to za, zaszczepili we mnie legionowscy nauczyciele. Czy, czy pan Krzysztof Wołejko z jedynki, ze szkoły numer jeden, czy pan Stanisław Pazio z liceum, to dzięki nim interesuje się, interesuje się historią tego miasta. I teraz, proszę Państwa, już tak skracając, chciałem powiedzieć, że pragnę bardzo serdecznie podziękować prezydentom, moim szefom, z którymi pracowałem przez te dwadzieścia pięć lat z ogonkiem, panu prezydentowi Andrzejowi Kicmanowi, panu prezydentowi Romanowi Smogorowskiemu, z którym współpracowałem przez dwadzieścia trzy lata i za jego kadencji powstało muzeum. Dziękuję również panu prezydentowi Bogdanowi Kiełbasińskiemu za miłą atmosferę w pracy i za zrozumienie naszych potrzeb, ale to jest oczywiste, bo współpracowaliśmy, pan prezydent współpracował również jako radny z naszym muzeum, bo to w poprzedniej kadencji, w poprzednich kadencjach mieliśmy kontakty. Ale oczywiście nie sposób nie wspomnieć o takich bezpośrednich szefach, czyli zastępcach prezydenta, czyli począwszy, chciałem podziękować panu Mirosławowi Miłoszewskiemu, zastępcy prezydenta, bo tu chodzi o zastępców prezydentów do spraw w pionie kultury i z którym współpracowałem. Zastępcy prezydentowi chciałem podziękować Janowi Grabcowi, zastępcy prezydenta panu Piotrowi Zadrożnemu, z którym najdłużej współpracowałem, i pani prezydent Annie Szczepłek. Dziękuję za, za współpracę i za, za, za te nasze tutaj relacje, które między muzeum a urzędem były. Także dziękuję bardzo. Dziękuję, proszę Państwa, radnym, którzy wykazali się zrozumieniem i często mogliśmy współpracować ponad podziałami partyjnymi, ponad podziałami politycznymi dla dobra Muzeum Miasta. Pewnie wypada podziękować również nawet chciałbym podziękować swoim kolegom, pracownikom z muzeum, którzy się zmieniali przez te lata, ale wszystkich ich zapamiętałem i pamiętam no, ze wzruszeniem i z, z, przy, z, z, tak powiem, z, przy, z takim ciep, ciep, ciepłem w sercu ich wspominam. Tych obecnych i tych, którzy już nie pracują, i tych, którzy odeszli, bo to tyle lat. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że kończąc tą misję, z spotkanie, misję w Legionowskim Muzeum, chciałem powiedzieć, że przekazuję placówkę chyba w dobrej kondycji. Jestem przekonany, że w dobrej kondycji. W ubiegłym miesiącu otrzymaliśmy sto tysięcy z zewnętrznych dotacji na nasze wystawy, więc nasze projekty, więc niech służą dobru mieszkańcom, mieszkańców, a niezależnie od tego, jak się potoczą moje losy, to ja bym tak się chciał powiedzieć, że zawsze deklaruję chęć współpracy na niwie historycznej, na niwie takiej naukowej, jeżeli będę potrzebny, to służę. Bardzo Państwu dziękuję za te lata współpracy i polecam się. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję pięknie.